Urósł pan w moich oczach, kiedy pan powiedział publicznie, odważnie, że nie podpisze ustawy o eksterminacji dzieci Downa, czyli coś pięknego ma pan niebywale szlachetne sumienie, a człowiek bez sumienia zdradzi, sprzeda. I ja wtedy w tym momencie powiedziałem, że będę głosował na Karola Nawrockiego. To jest jedno, ale Clinton wygrał wybory pod takim hasłem głupcze gospodarka głupcze. Niech pan coś prowadzi tak, rodzina głupcza, albo bo trzeba rodziny bronić, dzieci się nie rodzą, a oni aborcja i aborcja, aborcja. Kiedy Jan Paweł II powiedział, że naród, który zabija własne dzieci, jest narodem bez przyszłości. 18 maja, tu będzie kardynał Dziwisz, mój kościół będzie do rangi w sanktuarium podniesiony. Zapraszam pana, to będą wybory. Ja myślę, że ludzie wyjdą z kościoła i pójdą wiadomo na kogo głosować. Co do pana ma profesor Dudek. Radzę panu, żeby mu prawy prosty albo lewy wymierzył, jak go pan spotka, bo myślałem, że jest to właśnie często ludzie w ostatniej chwili, tak jak Terlikowski, ale tego pan nie musi mówić. Tylko niech pan broni życia dzieci, a wtedy Pan Bóg panu będzie błogosławił i pan wygra na pewno. Szczęść Boże!
Bóg zapłać, księże dziekanie. Dziękuję za te słowa i za wsparcie. Bóg zapłać jeszcze raz.